Przed wielu laty widziałem taki ciekawy napis na murze. Ktoś napisał, to były gdzieś tam początek lat 90., takie to przebudzenie charyzmatyczne, które ogarniało cały świat, też weszło do Polski i ktoś napisał na murze: Jezus jest odpowiedzią. A ktoś dopisał, ale jakie było pytanie, ale na jakie pytanie? A ktoś odpisał, na każde. Jezus jest odpowiedzią, ale na jakie pytanie? Na każde. Czy jest to pewne uproszczenie? Myślę, że to jest pewna wskazówka, że Jezus jest odpowiedzią na każde pytanie. Bo popatrzmy na różne, różne rzeczy, które w życiu się dzieją. Może być tak, że nie wiem, mówisz, jestem chory. Jezus jest uzdrowicielem, co nie znaczy, że tylko w nadprzyrodzony sposób uzdrawia. Uzdrawia też przez lekarzy. Ale uzdrawia też w ten sposób, że, jak to ktoś powiedział, Denis Bennett, autor książki Trzecia godzina dnia, charyzmatyczny ksiądz anglikański, którego żona chorowała na nowotwór i zmarła. On mówi, Bóg zabrał ją od choroby do siebie. Więc Jezus jest odpowiedzią w ten sposób, że może uzdrowić w nadprzyrodzony sposób, może posłużyć się lekarzami, medycyną, a może zabrać nas od choroby. Więc może też oczywiście dać nam siłę, żeby przechodzić chorobę, przechodzić coś, co jest trudne i ciężkie. I On jest w tym. Więc Jezus jest zawsze odpowiedzią, jaką, to tylko chciałem pokazać na jednym przykładzie, tak, ale jakiej byśmy nie mieli życiowej sytuacji, to Jezus jest odpowiedzią. I to jest takie też interesujące. Ktoś zauważył tak, mówi, zauważyłem, że jak ludzie się świeżo nawracają, to wtedy szybciej te odpowiedzi od Boga dostają, a jak im dłużej są wierzący, to trudniej dostać od Boga odpowiedź. Nie wiem, czy każdy by się z tym zgodził, ale ja doskonale rozumiem, o czym ten człowiek mówił. To jest trochę tak, że jak się nawracasz, kiedy ja zawołałem do Boga, mówiąc, Boże, jeżeli istnieje, zrób coś w moim życiu, nawet nie wiem co, i doświadczyłem Jego miłości, to ja po prostu ja nie miałem, ja nawet nie do końca wiedziałem, wierzyłem, czy Bóg odpowie, ale ja nie miałem żadnej innej alternatywy. Całkowicie ufałem Jemu. To było zaufanie płynące z desperacji. Ale jak to ktoś powiedział, nieskończone zaufanie Bogu rozwiązuje mu ręce.
No więc później, kiedy dojrzewamy, wierzymy sobie, modlimy się o coś, mówię, a tutaj trochę nagrzeszyłem, a tutaj się za mało modliłem, a tu może mam za mało wiary. Bardziej ten akcent przesuwa się na nas, ale to nie jest główny powód, że później jakby wydaje się, że jest trudniej. To jest Bóg na początku tak traktuje nas jak dzieci. Tak? Dzieciom dajesz wiele rzeczy, no bo jest dzieckiem, ono się świeżo narodziło, tak Biblia używa tej metafory nowe narodzenie. Więc skoro dziecko się świeżo narodziło, to co ty możesz wymagać od tego dziecka? Ty po prostu dajesz mu wszystko pod nos, ale im bardziej dorasta, tym bardziej musi samodzielnie. Nie chciałbym, żeby mój syn, mając 35 lat, cały czas mieszkał ze mną i żebym ja mu robił śniadanie, obiady, już teraz mu nie robię, tak, ale z nastolatkiem, ale on ma być samodzielny. I tak samo Bóg. Na początku to przychodzi jako taka łaska, że dostajemy, a później potrzebujemy ukształtować sobie postawę wiary, żeby rzeczy zdobywać. I to jest ważny proces, którego Bóg nas uczy, ale proces, który zaczyna się od tego, co właśnie powiedziałem na samym początku. Nie możemy zapominać, że Jezus jest odpowiedzią. I czasami, albo inaczej, jako reguła jest, że Jezus zawsze przeprowadza nas przez takie momenty, takie dni, czasy, które regularnie się powtarzają, co jakieś takie czasy, które powtarzają się co jakiś czas, takie sezony życia, które powtarzają się co jakiś czas, kiedy jest trudno, kiedy jest ciężko, kiedy nie widać Jego odpowiedzi, kiedy nie czuć Jego obecności, to też jest potrzebne, żebyśmy ufali Jemu, żebyśmy, kiedy Bóg nam daje rzeczy, to okazuje nam swoją miłość. Kiedy my idziemy i służymy Jemu, mimo że nie widzimy odpowiedzi, my okazujemy Mu swoją miłość. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Ponieważ czytamy teraz skompilowaną w jedną opowieść w cztery Ewangelie i doszliśmy do momentu, kiedy narodził się Jezus. I czytaliśmy, że to było takie skromne, takie nawet niezauważalne. I ludzie by nie zauważyli, gdyby Bóg nie zainterweniował. Tak często jest w naszym życiu, że my też nie zauważamy Boga. Gdyby On nie zainterweniował, moglibyśmy się z Nim minąć. I czytamy o tej interwencji w następujący sposób. Tej właśnie nocy na łąkach przylegających do miasta pasterze pilnowali stad owiec. Nagle zjawił się pośród nich anioł, a cała okolica zajaśniała chwałą Pana. Bardzo się przestraszyli, lecz anioł uspokoił ich.
I powiedział: nie bójcie się, odpowiedzią jest Jezus. Dobra, żartowałem. Chociaż nie do końca, on tak powiedział, tylko innymi słowami. Nie lękajcie się. Przynoszę wam radosną nowinę, która dotyczy wszystkich ludzi. Dzisiaj w Betlejem narodził się wam Zbawiciel, długo oczekiwany Mesjasz i Pan. Oto jak go rozpoznacie. Ujrzycie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie. I nagle pojawiły się całe zastępy aniołów, którzy uwielbiali Boga, śpiewając: chwała Bogu na wysokościach, a pokój na ziemi wszystkim ludziom, których miłuje. Gdy te niezliczone zastępy aniołów wróciły do nieba, pasterze rzekli: chodźmy do Betlejem, zobaczmy ten cud, o którym mówił Pan. Pobiegli do miasteczka, odnaleźli Marię z Józefem. Ujrzeli też leżące w żłobie niemowlę. Opowiedzieli wszystkim o tym, co przeżyli i co anioł mówił o dziecięciu. Słuchający ich ludzie nie mogli wyjść z podziwu, a Maria zachowywała to wszystko w swoim sercu i często o tym rozmyślała. Potem zaś pasterze wrócili do swoich stad, wielbiąc Boga za to, że dane było im ujrzeć aniołów i zobaczyć dziecko, o którym powiedział im anioł. Jesteśmy więc w tym momencie, w którym Jezus przyszedł na świat i Bóg przez swoich aniołów postanowił poinformować niektórych ludzi o tym, że Jego Syn jest na świecie. I widzimy tutaj pasterzy. Pasterze to byli raczej tacy najemnicy, którzy nie tyle znali się na bydle, nie tyle znali się na owcach, o, to będzie dobre, wybrnąłem, tylko wiedzieli, jak to stado obronić przed wilkami i przed złodziejami i przed różnymi bandami, które kradły. Więc przede wszystkim to byli ochroniarze. I to byli ludzie, którzy raczej nie myli się za często, szczególnie kiedy wypasali te owce oraz nadużywali alkoholu. Więc do takich ludzi przychodzą aniołowie. Jeżeli Maria i Zachariasz mogli się przestraszyć, którzy byli pobożnymi ludźmi, tym bardziej mogli się przestraszyć ci pasterze. I usłyszeli właśnie to przesłanie. Nie bój się, jest Jezus, który jest Zbawicielem, rozwiązaniem wszystkich twoich problemów. I Ojcze, dziękujemy Ci, że dałeś nam Jezusa i że przez Niego dajesz nam rozwiązanie wszystkich naszych problemów. Że Ty masz nieskończone wiele dróg, przez które dajesz rozwiązanie i że dla nas, niezależnie w jakiej sytuacji jesteśmy, także masz to rozwiązanie. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.